Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd do sklepu Action, w którym zobaczycie dekoracje, ozdoby i akcesoria, nowości, jakie kupić można w tym sklepie. Zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby zobaczyć wiele nowości w różnych sklepach. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się, oraz udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. To, co widzicie teraz, to ceramiczny domek, świecznik do podgrzewaczy. Dostępny jest w kilku kolorach oraz wzorach, między innymi takich, jakie macie teraz okazję zobaczyć. czterdzieści pięć złotych kosztuje lampa biurkowa do ładowania z możliwością przyciemniania. Lampa jest składana, ładowana za pomocą kabla U S B. Wśród nowości w sklepie Action znaleźć możemy też stolik pod laptop. Stolik ze stojakiem i szufladą ma wymiary czterdzieści trzy na dwadzieścia pięć i dziesięć i pół centymetra. Jest bambusowy, kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych. A to następne dekoracje, jakie kupić możemy w sklepie Action. Każdy z tych ceramicznych domków kosztuje niecałe siedem złotych. Ma wymiary około sześć na jedenaście centymetrów. Dostępne są różne kolory i wzory takich domków. osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje cementowa podstawka, dostępna w różnych kształtach. Wybierać możemy też pomiędzy różnymi kolorami takiej podstawki. Taka jak ta ma wymiary około dwadzieścia na piętnaście centymetrów. Prostokątna cementowa podstawka ma wymiary dwadzieścia trzy na dwanaście centymetrów.
Wymiary tej podstawki to dwadzieścia trzy na czternaście centymetrów. Każda ma grubość około jeden i pół centymetra. Wśród nowości w sklepie Action pojawiły się też różnego rodzaju szklane wazony. Takie wazony na przykład kupić możemy za niecałe dwadzieścia sześć złotych. Mają średnicę szesnaście i wysokość dwadzieścia dwa centymetry. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej każdemu z nich. Jest też taki szklany wazon za niecałe dziewięć złotych. Ma wysokość dwadzieścia siedem i średnicę osiem centymetrów. Dostępny jest w kilku kolorach do wyboru. A to następny wśród nowych szklanych wazonów, tym razem za niecałe dwadzieścia złotych. Wazon bąbelkowy ma wysokość dwadzieścia pięć i średnicę dwanaście centymetrów. Również dostępny jest w jednym wzorze i kilku kolorach do wyboru. Wśród nowych dekoracji w sklepie Action znaleźć możemy też takie dekoracyjne jabłka dostępne w kolorze złotym lub srebrnym. Dekoracja mająca wielkość dwanaście i pół centymetra kosztuje trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Za cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy kupić możemy akacjową deskę do serwowania. Okrągła, dostępna w naturalnych kolorach drewna, ma średnicę piętnaście i pół centymetra. Nowością jest też porcelanowa miska dekoracyjna za niecałe siedemnaście złotych. Ma wymiary siedemnaście na dziesięć centymetrów, dostępna jest w jednym wzorze. Do misek dopasować można też podstawkę pod talerz. Podstawka ma średnicę dwadzieścia osiem centymetrów, a jej cena to trzynaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Dostępna jest w tych samych wzorach i kolorach, co wcześniej pokazane miski.
Nowe w sklepie Action są też ceramiczne kubeczki do czekoladowego fondue. Kubeczki z dwoma widelcami kupić możemy za niecałe trzynaście złotych. Dostępne są w kilku wzorach do wyboru. Kubeczki mogą być myte w zmywarce, mają pojemność sto siedemdziesiąt mililitrów i wysokość czternaście i pół centymetra. Nowa jest też szklanka do herbaty ze szklanym spodkiem, której cena to osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Szklanka ma pojemność trzysta mililitrów. Zestaw dostępny jest w kilku wzorach do wyboru. Niecałe osiemnaście złotych kosztuje dekoracyjny kosz z metalu oraz drewna mango. Kosz jest owalny, ma wymiary dwadzieścia cztery na osiemnaście i sześć centymetrów. Niecałe dziewiętnaście złotych to cena miski z zakrzywionym brzegiem wykonanej z papierowego sznurka. Średnica takiej miski to trzydzieści, a wysokość dziewięć centymetrów. Jest też szklana miska w centki mająca średnicę dwadzieścia jeden centymetrów, której cena to niecałe dwadzieścia siedem złotych. Taka miska dostępna jest w kilku wzorach i kolorach. trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy kosztuje ceramiczny świecznik do podgrzewaczy mający wymiar jedenaście i pół na dziesięć i pół centymetra. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.